To jest Meganka, jedna z naszych najgrzeczniejszych i aktualnie nie najbielszych niestety klientek, ale ogólnie jest najbielsza, jedyny chyba białasek w ogóle w naszej ekipie. To jest jeden z niewielu naszych klientów, z którymi wiem, że pod nagrywki i pod zdjęcia możemy zrobić tak. I ona nam, kochana, nie ucieknie, bo ona jest nasza najulubieńsza. Masz jedzonko, tak.
Meganka przyszła na pole i bawi się z pieskami. I lubi pieski. A wstęp będzie wstecz. Nagramy te szaleństwa, żeby je można było już dodać, bo pewnie się zaraz uspokoją. To jest nasz ukochany klient.
Dokładnie.
Nasza ukochana klientka. Może ty mów, bo już się zacinam.
Dokładnie. Nie no, samo. Bardzo dobrze mówisz. Niech się pobawi.
Tak się kochają wszystkie. Tak się wszystkie kochają. Przyszły się wypasać na trawkę.
Megan już sobie dupę musiała ubrudzić, nie?
Meganka już nie jest biała. Dzisiaj myślę, że wraca do domu.
Mhm. To będziemy wytrzeć.
I to będzie dopiero historia najlepsza.
Tak, kocha nasze owczarki, kocha ogólnie wszystkie pieski. Jednak jest natrętem troszeczkę, więc nie zawsze psiaki lubią ją. Ale ona kocha wszystkich, no właśnie. Jestem bardzo grzeczna, tak siad? Super. Zostań. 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 Do mnie. Siad. No rewelacja. Masz. Super. Nasze też dostaną, żeby nie było.
Dobra, i myślę, że będzie na tyle z Meganki dzisiaj. Wstawimy taki szybki, zapoznawczy, szybkie takie przedstawienie.
Takie szybkie przedstawienie jej.
No to gdzie jeszcze wrócimy do domu, wiadomo.
Okej, oprócz psiaków Meganka jeszcze kocha pracę z człowiekiem, ale tutaj musimy pochwalić właścicielkę, bo to nie jest nasza robota, że ona jest taka cudowna, tylko od samego początku twoja mama się o to postarała, powiedz, tak? I jesteś super świetna, proszę.
<laughs> Aż było widać, jak się odbija.
Nie złapaś. Nie złapaś. I bez przysmaków jest to samo, ale żeby było bardziej spektakularnie, no to dajmy żarcie. Ale bez żarcia też jest bardzo grzeczny.
Tak. Super.
Megan! Megan! Chodź szybko! Megan! Teraz drugą! Dawaj! Super! Ale!
Ale baby, bo zaraz będzie szubienica.
Meganka!
No właśnie. Brawo!